Iwona Pietrala. Jesteś piękna. Odkryj swoje piękno. Co to znaczy być umiłowaną? Jako młoda dziewczyna dorastałam, czytając gazety, kolorowe magazyny, które bardzo zniekształciły moje patrzenie na mnie samą. Narzuciły pewne ramy zachowań, wyglądu, oczekiwania, kształtując moje postrzeganie rzeczywistości. Nie wiedziałam, co znaczy miłość, ani nie potrafiłam kochać. Myślałam, że swoją wartość odnajdę w relacjach z przyjaciółmi, w związku czy w świetnej pracy. Nic bardziej mylnego. Odkryłam, że nie ma takiej osoby, która sprawiłaby, że będę szczęśliwa, jeśli sama ze sobą nie będę szczęśliwa. Ale jak dotrzeć do tego miejsca? Jako dorosła osoba zawsze miałam poczucie, że jestem niewystarczająco piękna, dobra i co bym nie robiła, czułam, że to nie wystarczy. Nigdy nie patrzyłam na to, jak dużo osiągam na co dzień, lecz patrzyłam na swoje braki i stale porównywałam się z innymi kobietami. Też tak masz? Po swoim nawróceniu i odkrywaniu, co Boże Słowo mówi na mój temat, zaczęłam naprawdę odkrywać to, kim jestem i do czego zostałam stworzona. Niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Bogu, mawiał święty Augustyn. Jako kobiety bardzo mocno potrzebujemy odkryć to, jak widzi nas Bóg i nasze piękno, które jest w każdej z nas. Aby nikomu nie zazdrościć, nie porównywać się, nie narzekać, chciałabym, abyś teraz przyjęła do serca tę prawdę, że Bóg bardzo Ciebie kocha. Oddał życie swojego jedynego Syna, by pokazać Tobie, jak wielka jest wartość i cena Twojego życia. Nie ma takiej drugiej jak Ty. Czy to nie jest wspaniała nowina?